Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi dnia Radia RSC, a dziś w naszym studiu aż trzech mężczyzn zaangażowanych w świat motocyklistów, zaangażowanych w ruch drogowy i w bezpieczeństwo w Skierniewicach. A tymi panami są komisarz Robert Zwoliński, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Skierniewicach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Prezydent grupy motocyklowej Niedzielne Wilki, pan Robert Kaczmarek. Dzień dobry.
Pozdrawiam słuchaczy Radia RSC.
I pan Arkadiusz Stopiński z Ośrodka Szkolenia Kierowców AREK. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panowie pewnego dnia, zakładam, że tak było, spotkali się i stwierdzili, że czas coś zrobić dla Skierniewiczan, żeby jeszcze bardziej zwiększyć ich bezpieczeństwo w mieście, zwłaszcza kiedy mowa o ruchu drogowym, i wymyślili wydarzenie Akademię Jazdy na Wyższym Poziomie. Ale zanim do niej przejdziemy i powiem o wydarzeniu, które 19 maja odbędzie się w Skierniewicach, to przed nami długi weekend majowy i w tym roku wyjątkowo długi, bo jak ktoś mądrze pomyślał i wziął 2 dni wolnego poniedziałek, wtorek, to ma cały tydzień. A kiedy majówka, kiedy dni wolne, to nam się uruchamia coś takiego, że chętniej wyjeżdżamy, a poruszamy się na różnych pojazdach i w różnym kierunku. Więc kilka słów też o tym bezpieczeństwie w majówkę, na co zwrócić uwagę, czego nie robić i też czy jest jakaś zmiana, jeżeli chodzi o, no chciałam powiedzieć wynagradzanie, ale jednak karanie uczestników ruchu drogowego.
No to tak, może ja się tutaj włączę, bo faktycznie to nasza rola, żeby pilnować kierowców, dyscyplinować ich na drodze. No majówka tak, wydłużony weekend majowy, jak długie weekendy u nas, intensywna praca, więcej patroli, szczególnie ruchu drogowego, nadzór nad ruchem drogowym, kontrola prędkości, kontrola trzeźwości. Ponieważ co się okazuje? No coraz więcej niestety zauważyliśmy wzrost nietrzeźwych kierujących na drodze. Coraz więcej nietrzeźwych nam po drodze się znajduje za kierownicą, co jest bardzo złym takim elementem, bo niestety no, nietrzeźwy, każdy sobie zdaje sprawę, że te psychomotoryka, te czynności, które wykonuje za kierownicą, zupełnie, zupełnie są inne, nieprzewidywalne. Więc nietrzeźwych kierujących mamy więcej, więc też będziemy poddawali nietrzeźwych kontroli pod kątem trzeźwości, czyli takie trzeźwe poranki, trzeźwe popołudnia, tego trzeba było się spodziewać. Takich kontroli będzie więcej również pod kątem prędkości, czyli nadzór nad tymi głównymi ciągami komunikacyjnymi, kontrola prędkości. No coraz mniej mamy kierowców, którzy przekraczają powyżej 80, bo to jest taka granica, gdzie kiedyś ona się zacierała. Kiedyś próbowali kierowcy tak do 100 km, żeby nie stracić prawo jazdy. Teraz przesunęli tą granicę do 80. Niemniej jednak cały czas te prędkości wysokie, one się pojawiają. Coraz mniej zatrzymanych mamy praw jazdy dla kierowców, którzy przekroczyli powyżej 50 km na godzinę. A no to jest akurat zauważalne i no to jest dobry efekt tych przepisów, które weszły w życie kilka lat temu. Więc no, miejmy nadzieję, że i zdarzeń będzie mniej, bo odnotowujemy od 2 lat taki bardzo duży spadek zdarzeń drogowych. Tamten rok to było 37 wypadków drogowych, 3 osoby zginęły na miejscu zdarzenia. Akurat te 37 wypadków drogowych, tak naprawdę jak statystyki wziąłem od 90 roku, to nie było jeszcze tak mało zdarzeń. 37 wypadków tylko.
Więc tamten rok można było uznać jako rok bezpieczny, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
My tu mówimy o Skierniewicach, bo jednak w całej Polsce dostajemy informację, że te wypadki są. I ostatnio gdzieś sprawdzaliśmy statystyki, że już ponad 300 wypadków w całej Polsce odnotowanych i większość z udziałem motocyklistów i pieszych. I też oczywiście rowerzystów, no bo to rowerzyści to jest w ogóle osobny temat. Z czego to wynika? Bo często się mówi prędkość, trzeźwość, no a chyba nie zawsze tak jest, bo też mamy dużo osób, które po prostu nie znają przepisów ruchu drogowego, ale mają umiejętności operowania samochodem czy motocyklem.
No, jeżeli chodzi o dane statystyczne z Polski, to mamy trzy przyczyny zdarzeń drogowych, takie podstawowe, tak? Na nich się opieramy. Działania nasze też są oparte na tych statystykach, na tych danych płynących, a jest to przede wszystkim niedostosowanie prędkości do warunków ruchu oraz nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu. To są dwie główne przyczyny zdarzeń drogowych i kolejną to jest nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu. To głównie chodzi nie o oznakowane przejście dla pieszych. To są te główne przyczyny zdarzeń drogowych. Będziemy oczywiście obserwowali ten ruch pieszych i ta linia kierujący pieszy to jest niezmiernie ważne. Mieliśmy ostatnio takie działania, gdzie zwracaliśmy uwagę głównie na nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu na oznakowanym przejściu. No głównie chodzi też o drogi dwujezdniowe, gdzie kierujący zatrzymuje się, aby ustąpić pierwszeństwa pieszemu, a drugim pasem kierujący jednak tego nie widzi i przejeżdża. No, takich wykroczeń niestety mamy dosyć dużo i na to chciałbym zwrócić uwagę słuchaczom, żeby się na tych dwujezdniówkach, tam gdzie mamy co najmniej dwa pasy ruchu w jednym kierunku, żeby jednak obserwować ten tor jazdy i ruchu pieszego, zbliżając się do przejścia dla pieszych, tak, zwrócić szczególną ostrożność na to.
Skoro mamy też pana Arka u siebie w Radiu RSC, to ja muszę zapytać o tych młodych kierowców, którzy przychodzą do Szkoły Nauki Jazdy, do Ośrodka Szkolenia Kierowców. Bardzo pragną mieć to prawo jazdy. Jak jest w Skierniewicach? Czy młodzież, która przychodzi, już umie jeździć i co świadczy o tym, że już być może próbowali, trenowali wcześniej, czy no są, że tak powiem, zieleni jak szczypiorek na wiosnę?
No, na przestrzeni kilku lat mogę zauważyć, że już nie ma może takiej sytuacji, jak kiedyś była, że faktycznie przychodzili już kierowcy do nas. Przyszli kierowcy, którzy przyjeżdżali z własnymi autami, własnymi motocyklami. Tego już nie ma. Coraz mniej, można powiedzieć. Natomiast faktycznie to zależy wszystko od osób, które przychodzą. No, niektórzy faktycznie są zieloni, natomiast przychodzą też osoby, które gdzieś tam wcześniej sobie trenowały z tatą, z mamą, z kolegą, w miejscach, mam nadzieję, że bezpiecznych, że nie stworzą gdzieś zagrożenia. Natomiast wciąż jeszcze potrzeba dużo czasu, godzin do wyjeżdżania z tymi kursantami. Nie zawsze ci kursanci na tą podstawową kategorię B mieszczą się w tych 30 godzinach. Czasami to jest więcej. Tłumaczymy ze względu na bezpieczeństwo, na to, jak podejdą do egzaminu państwowego praktycznego, ile to trzeba będzie później nerw, czasu, no i kosztów.
Staramy się im tłumaczyć, natomiast to nie zawsze to idzie tak, jakbyśmy chcieli, bo czasami no, ktoś jest mądrzejszy, chce spróbować.
A jeżeli chodzi o pojazdy, większość jednak samochód osobowy, czy też motocykliści to jest ta grupa, która licznie w Skierniewicach przychodzi na kursy. Bo mnie tu zastanawia, bo mamy takich motocyklistów, którzy rzeczywiście <clears throat> chcą mieć wszystkie uprawnienia, czekają czasem do wyznaczonego roku życia, od kiedy można mieć prawo jazdy na motocykl, bo to też motocykle mają różne kategorie, różne wagi, różne parametry. Panowie są tu ekspertami, a są też tacy, którzy no nie czekają, już jeżdżą, a później tylko przychodzą po ten papier.
Są takie osoby, natomiast ta podstawowa kategoria B, no to jest taka największa, najbardziej oblegana kategoria, ale mamy dużo kursantów, którzy zaczynali od tej podstawowej kategorii AM motocyklowej dla 14-latków i nawet do dziś dnia już nawet mają kategorię D, tak można powiedzieć, że najwyższą po kategorii C, czyli na autobusy. W zeszłym roku przeszkoliliśmy ponad 1100 kierowców, także widzimy, że jednak ta kategoria B cały czas jest tam największą kategorią.
My spotkaliśmy się też przy okazji Akademii Jazdy na Wyższym Poziomie i tu teraz pytanie do pana Roberta, prezydenta Grupy Niedzielnych Wilków, bo jakoś szczególnie Niedzielnym Wilkom leży to na sercu, żeby w Skierniewicach było bezpiecznie, żeby motocykliści jeździli zgodnie z przepisami ruchu drogowego, z uprawnieniami i też z taką świadomością, że no nie są panami i władcami na drodze.
Tak, dokładnie tak jak pani rektor tutaj zwróciła na to uwagę. Bardzo zależy nam na tym, żeby, tak jak już wcześniej, na wcześniejszych programach w Radiu RSC rozmawialiśmy, mówiliśmy, chcemy odczarować ten zły wizerunek motocyklisty jeżdżącego w klapkach na jednym kole. Natomiast doszliśmy do takiego wniosku tutaj z całą naszą grupą motocyklową, że trzeba coś zrobić innego, rzeczywiście sezon otworzyć, wiosenny sezon, też bardzo też można powiedzieć niebezpieczny dla nas, dla motocyklistów i nazwaliśmy to po prostu jako Akademia Jazdy na Wyższym Poziomie. Dzięki właśnie ośrodkowi szkolenia kierowców, tutaj kolegi Arka, udało nam się stworzyć po prostu taki zaczątek, zarys tego wszystkiego, co będziemy chcieli później, ewentualnie w przyszłości jeszcze robić, oczywiście przy współpracy też razem z Wydziałem Ruchu Drogowego z Policji Skierniewickiej. Więc myślę, że no zobaczymy po tym wydarzeniu, jak to wszystko wyjdzie. Robimy to po raz pierwszy, jesteśmy jak gdyby nowicjuszami, dopiero jak gdyby staramy się, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zachęcamy, żeby do nas po prostu przyjechali, a przede wszystkim przyjechali do tego ośrodka, żeby poznać ten nowoczesny ośrodek. Może się komuś tam jakoś wydaje, że to jest trochę dziwne, że robimy w ten sposób, ale chcemy, tak jak tutaj pani zwróciła na to uwagę, chcemy przede wszystkim postawić na bezpieczną jazdę. Może nam się to uda, zobaczymy, ale to czas okaże i czas pokaże i po prostu ta sytuacja po 19. Zobaczymy, jak to po prostu będzie wyglądało, tak? Czy nam się przede wszystkim to uda, bo tak jak mówię, wspominam, robimy to po raz pierwszy i tak jak mówię, to ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają i wspierają nas.
O efektach i potrzebie, czy takie wydarzenie w ogóle jest potrzebne, będziemy na pewno rozmawiali po 19 maja, ale padło takie stwierdzenie nowoczesny ośrodek.
O tym też chciałabym kilka słów, ponieważ widzimy, że z roku na rok to przygotowanie do prawa jazdy, do zdania egzaminu na prawo jazdy zmienia się. Czy rzeczywiście te nowoczesne sprzęty, to jakie mamy udogodnienia, to ułatwia czy utrudnia? Bo mam też kilku znajomych, którzy w tej chwili przygotowują się do egzaminu na prawo jazdy i trochę mnie tak w środku ściska, jak słyszę, a bo na TikToku to tak wszystko fajnie tłumaczą, tam na tych kursach to w ogóle on nie wie, o co chodzi, a na TikToku obejrzy i wie. Jak to wygląda?
No przede wszystkim trzeba brać pod uwagę każdego kursanta indywidualnie. To nie ma tak, że grupa przychodzi i wytłumaczymy, zrobimy wykłady, pierwsza pomoc, dodatkowe zajęcia i wszyscy kursanci równo tą całą wiedzę, tak przysłowiowo, załapią. Czasami jest po prostu w ten sposób, że indywidualnie podejść do kursanta, więcej trzeba po prostu na jedną osobę poświęcić czasu, a wszystkie te elementy, które mogą się przyczynić do tego, że on szybciej zrozumie, zda, czy powiedzmy jakieś elementy dla motocyklistów, powiedzmy pomiar prędkości, żeby oni wiedzieli dokładnie, z jaką prędkością mają w poszczególne manewry wchodzić, na pewno to im dużo pomaga, ale te wszystkie systemy, które teraz wchodzą na bieżąco, które są już w jakiś sposób dopuszczone do ruchu, czyli powiedzmy te kamery cofania, czujniki i tak dalej, które na co dzień już mamy, myślę, że wszyscy w autach, na pewno pozwalają lepiej kierować tym samochodem, lepiej zdawać ten egzamin. Myślę, że to idzie na plus.
Młodzi są przyzwyczajeni, że rzeczywiście w tych nowszych modelach wszystko jest na wyciągnięcie ręki, są już samochody, które same parkują, a później wyjeżdżają.
Tak, a to prawda. Nie, ale to co Arek mówi właśnie, że się ludzie tak przyzwyczajają, to bo później ciężko jest przejść z tego, nie?
Tak, znaczy no,
Nie ma kamery, nie wiem jak to co, <laughs> jak
Odzwyczaić się.
systemy nie zwalniają z myślenia, tak?
wykonać ten manewr. No.
<laughs> Myśleć zawsze trzeba uważać, wiedzieć, co się dzieje wkoło samochodu.
Dokładnie.
W studiu Radia RSC komisarz Robert Zwoliński, pan Arkadiusz Stopiński i pan Robert Kaczmarek. My na antenie zakończymy rozmowę, ale ja zapraszam Państwa do odsłuchania jej na stronie radiorsc.pl, a rozmawiamy o Akademii Jazdy na wyższym poziomie. I właśnie trochę też o tej Akademii, bo nowoczesny sprzęt w ośrodku szkoleniowym, przepisy ruchu drogowego, które potrafią się zmieniać czasem bardzo często, a czasem są nietknięte przez ileś lat. Jak to w ogóle wygląda w Skierniewicach, jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo? Bo całe wydarzenie jest skoncentrowane na tym, żeby poprawić jakość bezpieczeństwa w Skierniewicach. Pan Robert na początku mówi, że my nie mamy takich dramatycznych statystyk, że tych wypadków jest z roku na rok coraz mniej. Czy to jest też zasługa właśnie takich wydarzeń, czy to jest może jakaś większa świadomość w mieszkańcach?
Tak, ja mam nadzieję, że to jest ta właśnie wielka, wielka taka świadomość, większa świadomość, ponieważ no nie, to nie tylko rola takich instytucji jak policja, którzy, no, policjanci to można skojarzyć tylko z jednym, tak? Dostanę mandat, będę źle jechał, na pewno będę zrepresjonowany, czyli skończy się tym mandatem finansowy, z portfela stracę trochę pieniędzy. No nie chodzi głównie o to, chodzi o to właśnie, żeby ta świadomość była większa, a taka rola policji, ona jest i musi być, ponieważ każdy musi znać miejsce na swojej drodze i wiedzieć, co może zrobić, czego nie.
Natomiast ta świadomość jest coraz większa dzięki takim właśnie cyklom spotkań. Tak jak w tej chwili mamy Akademię Jazdy na wyższym poziomie, ładnie nazwaną, i oby ta świadomość też była poszerzona dla motocyklistów, dla grup motocyklistów, gdzie mamy coraz więcej osób, które są uczestnikami dróg właśnie na dwóch kołach i coraz więcej osób chce jeździć na tych dwóch kołach. No nie oszukujmy się, nie. Taka moda nastała, że nagle każdy by chciał na ten motocykl wsiąść, prawda? Ale to też trzeba wszystko robić z głową. I uświadomienie właśnie zagrożenia, jakie jest na drodze, uświadomienie zagrożenia i dla siebie, i dla innych, no to myślę, że będzie takim przewodnim aspektem tych działań i miejmy nadzieję, że to przełoży się na mniejszą liczbę zdarzeń, no głównie z udziałem motocyklistów, bo do tej grupy tu kierujemy te działania. To chodzi o motocyklistów, bo też no, nie każdy motocyklista ma uprawnienia i tu też chciałem wziąć pod uwagę należy, że jazda bez uprawnień no, nie kończy się mandatem. No to niewiele osób o tym wie, ale decydując się na jazdę motocyklem bez uprawnień, no sprawa się kończy w sądzie. Nie zakończy się mandatowo na drodze, tylko zakończy się w sądzie i zazwyczaj jest tak, że mamy zatrzymane uprawnienia na co najmniej pół roku. Więc jest to <laughs> bardzo dla niektórych. To jest taki element, gdzie ograniczy nas w jeździe przez pół roku, co no, przełoży się oczywiście na naszą pracę, jeżeli pracujemy samochodem.
Lepiej jednak uprawnienia mieć, zwłaszcza że w Skierniewicach jest gdzie je zrobić, jak słyszymy, przeszkolonych ponad 1000 kierowców w zeszłym roku, więc to chyba taki dobry wynik. A jeszcze jak są dobrze przeszkoleni, to już w ogóle jest wielki sukces. Tutaj pan komisarz wspomniał, że nastała taka moda na motocykl. No ja myślę, że tu nie wiem, czy winowajców, czy właśnie tych, którzy rozpoczęli tę modę na motocykl, trzeba szukać w grupie Niedzielnych Wilków, bo to oni swoimi wydarzeniami, swoimi imprezami pokazali, że fajnie jest być motocyklistą. Z roku na rok też przybywa chętnych uczestników, jeżeli chodzi o skierniewickie ogólnopolskie zloty motocyklowe. To też pokazuje, że zainteresowanie jest w samym mieście, ale i w całej Polsce. O Skierniewicach mówi się jako jednym z bezpieczniejszych miast i też o takim mieście, które organizuje fenomenalne imprezy motocyklowe.
Tak, tak, Akademia Jazdy na wyższym poziomie, tak jak już tutaj wcześniej powiedziałem, że chcieliśmy coś zrobić innego, coś zainteresować przede wszystkim motocyklistów, żeby no nie tylko przyjechać i pojechać, żeby coś z tego wynieśli, tak, z tego rozpoczęcia naszego sezonu.
Kolejną będzie Akademia Jazdy.
No, dzięki ośrodkowi szkolenia kierowców, dzięki tutaj zaangażowaniu policji, że zawsze mamy bardzo dobry kontakt, zawsze nigdy nam nie odmawiają, zawsze mamy po prostu w nich jakieś bardzo duże poparcie. I to nam po prostu jak gdyby tutaj bardzo ułatwia te sprawy, o której pani redaktor wcześniej wspomniała. Czy my się akurat przyczyniliśmy do tego w Skierniewicach, żeby było mniej wypadków? Nie, myślę, że nie. My jesteśmy po prostu bardziej zauważalni może w ten sposób. Coś się dzieje i to chcemy po prostu tą naszą, w cudzysłowie, zauważalność po prostu przekształcić w coś, co przyniesie efekt pozytywnego, może myślenia, pozytywnej po prostu oceny sytuacji.
I tak jak mówię, myśmy wcześniej już też z policją zrobili taką próbę, to było bodajże 2 lata temu, też zaprosiliśmy kolegów, znajomych i kluby motocyklowe do policji i tam był taki przeprowadzony właśnie taki malutki, można powiedzieć, no nie kurs, tylko szkolenie kierowców i to bardzo fajnie dosyć wyglądało. Myślałem, że to będzie po prostu coś, co nie wypali, natomiast byłem bardzo zaskoczony oczywiście pozytywnie. Były pytania, ludzie pytali się, zadawali pytania. Ja sam też nauczyłem się w końcu jeździć po rondach, bo nie wiedziałem jak, dzięki tutaj panu Robertowi wytłumaczył mi dokładnie, ja jeszcze nie zdążyłem ronda narysować, a już miałem odpowiedź, jak się jeździ. Więc tutaj bardzo dziękuję przy okazji. Śmiejemy się może, ale rzeczywiście, bo myślimy, że wszystkie rozumy żeśmy pozjadali, bo 30-40 lat temu, tak jak w moim wypadku ja robiłem prawo jazdy, że się wszystko wie. Niestety nie wie się, dlatego że się co chwila coś zmienia. Zmieniają się przepisy, zmieniają się po prostu znaki, zmienia się cała ta sytuacja na drodze. Mamy inne w tej chwili drogi niż było to 40 czy 50 lat temu. Więc tutaj myślę, że to jest dobrym pomysłem, żeby coś takiego zorganizować. Wszystko, ocena będzie po 19 maja. Zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie, ile ludzi przyjedzie. Zobaczymy. No, czas pokaże i ludzie ocenią.
Zwłaszcza, że to wydarzenie to nie tylko te bardzo poważne sprawy jak ruch drogowy, przepisy, czy też skorzystanie z tych nowoczesnych sprzętów, które ułatwiają lub utrudniają, to każdy już się sam przekona na własnej skórze, ale to kolejny event, który też zachęca do takiego rodzinnego spędzania czasu, a jednocześnie też do edukacji, do tej nauki poprzez zabawę, poprzez doświadczenie i korzystanie z tego, co w Skierniewicach, no powiem tak kolokwialnie, mamy pod nosem. Bo to nie jest tak, że teraz na to wydarzenie maszyny są sprowadzane z drugiego końca Polski, my to mamy na co dzień w Skierniewicach. Więc powiedzmy trochę też o programie tego spotkania, z czego będzie można skorzystać, z kim się spotkać, z kim porozmawiać. I też może od razu zapowiedzmy, że to nie jest wydarzenie tylko dla kierowców motocyklistów, którzy mają super maszyny, ale też dla tych, którzy może chcą się jeszcze czegoś dowiedzieć, może myślą o zakupie takiej maszyny, o panach i o paniach, które rozważają <laughs> zakup motocyklu.
19 maj, niedziela, godzina 13. Zbieramy się, wszyscy motocykliści zbierają się przed klubem naszym na Sobieskiego 53 w Skierniewicach. O 13 wyjeżdżamy na paradę skierniewicką, więc myślę, że około tam 30 do 35 minut objedziemy po prostu miasto. Wjeżdżamy później z powrotem do ośrodka szkoleniowego kierowców na Czerwoną 9. I tutaj, jak pani wspomniała, oczywiście zapraszamy nie tylko kierowców, motocyklistów, ale też i innych zainteresowanych. Szczególnie też bardzo byłoby wskazane, żeby po prostu przyjechały osoby z dziećmi, które jeżdżą też na rowerkach, czy próbują jeździć już po prostu po ulicy, dlatego że to też będzie jakieś fajne wydarzenie dla nich. Ale to tam już bezpośrednio do tego ośrodka szkoleniowego kierowców AREK zapraszamy, gdzieś około godziny 14, zanim przyjedzie nasza parada. Znaczy w ogóle byśmy zaprosili troszeczkę wcześniej, bo żeby po prostu obejrzeć tą paradę, bo myślę, że ta parada też robi bardzo fajną tutaj nam jak gdyby wszystkim robotę. A jeżeli chodzi o program tej imprezy, to tutaj może kolega Arek coś więcej powie, bo to on jest też tutaj głównym organizatorem tego, co się będzie działo w środku. Ja tylko mogę tylko powiedzieć, że fundatorem jeszcze Bo będą jeszcze po prostu konkursy z nagrodami. Też tutaj chcemy tutaj przedyskutować jeszcze dokładnie, jak to będzie wyglądało. No i wszyscy się dowiedzą już po prostu na miejsce, ale chciałem jeszcze tutaj też powiedzieć, że fundatorem nagród jest Harley Davidson Twin Peaks Poland Warszawa, więc też tutaj dołączyła taka dosyć, dosyć znana firma, która chce nam po prostu wspierać i pomagać. Także myślę, że też to będzie fajne też wydarzenie i tutaj myślę, że warto byłoby po prostu przyjechać i zobaczyć, tak?
Tak, jeśli chodzi o sam program szkolenia, to przede wszystkim troszeczkę też i zabawy, ale też pokazania kierowcom takich parę ważnych elementów, bo nie wszyscy jednak ci kierowcy zdają sobie sprawę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego. Oprócz tego, że będzie talerz stewarda, będzie można pojeździć, oczywiście wszystkie pojazdy udostępniamy dla osób, które przybędą na to zdarzenie. Będzie talerz stewarda, czyli to będzie taki talerz z piłeczką, gdzie będzie można sobie pojeździć, poćwiczyć, żeby ta piłeczka nie wypadła. Będzie również alkogogle, czyli jazda w alkogoglach, zobaczyć, jak faktycznie wygląda jazda pomiędzy pachołkami. Będą troleje, czyli będą takie małe kółeczka zastosowane na tylnej osi pojazdu, które powodują brak panowania troszeczkę nad pojazdem, żeby zobaczyć, jak to wychodzi przy wchodzeniu w zakręty. I coś, co jest bardzo fajne i chciałbym to przekazać dla kierowców, uzmysłowić, jak powiedzmy krótka, mała granica jest pomiędzy pojazdami, jeśli chodzi o hamowanie, bo też dużo kierowców nie zdaje sobie, że nasz czas kierowcy, czas reakcji kierowcy to jest około 0,8 sekundy, około jednej sekundy. I chodzi mi w szczególności o jazdę na trasach szybkiego ruchu, czy ekspresowych, czy autostradach, jak kierowcy czasami trzymają się samochód za samochodem na około 4-5 metrach, na tak zwanym ogonie, że nie jesteśmy w stanie wyhamować, no bo jeśli mamy hamowanie, a muszę też wspomnieć, że przy jednej sekundzie, przy prędkości 90 km na godzinę, nasza droga pokonywana jest w odległości 25 metrów. Czyli 90 km na godzinę, 1 sekunda, 25 metrów przejeżdżamy. To po prostu czasami nierealne wyhamować tym samochodem. I też będziemy właśnie chcieli zademonstrować, oczywiście kierowcy będą sobie siedzieć w naszych samochodach, pokazać na dwóch pasach ruchu, jak wygląda hamowanie i my hamowanie będziemy wykonywać, prędkość, jaką będziemy mieli, to jest maksymalnie 50 km na godzinę. I chcę, żeby na dwóch pasach, jak jeden kierowca zahamuje, ten drugi ma jak najszybciej rozpocząć hamowanie i czasami to jest po prostu nierealne, żeby po prostu jeden samochód drugi nie uderzył. Oczywiście to będzie bezpiecznie, będzie na dwóch pasach ruchu. I też ze względu na to, że byłem, na emeryturze, ale byłem strażakiem przez 20 lat w Państwowej Straży Pożarnej, no to nie mogłem odpuścić tematu związanego z Strażą Pożarną. Będzie Ochotnicza Straż Pożarna ze Skierniewic z naczelnikiem Arkadiuszem Nobisem, który będzie pokazywał przy współudziale ze Stalkarem rozcinanie pojazdu, jak to wygląda i też, co mi się wydaje fajne, będzie dla motocyklistów podczas kolizji czy wypadku zdejmowanie kasku. To jest bardzo ważne, istotne, dlatego że no, na to ten mój Moje doświadczenie w straży widziałem, jak czasami po prostu ludzie, którzy chcieli pomóc, robili to w zły sposób, zdejmowanie tego kasku głowy tej osoby poszkodowanej, tego motocyklisty. Także będzie to wszystko tak fajnie pokazane. Oczywiście będzie jeszcze instruktaż odnośnie naszych instruktorów z kategorii A. Ja wiem, że motocykliści super jeżdżą, ja wiem, że oni wszystko wiedzą, my tylko chcemy po prostu przypomnieć takie podstawowe rzeczy. To nie będzie żadna nauka, tylko przypomnienie.
Przypominać ważna rzecz i to myślę nie tylko jeżeli chodzi o kierowców, motocyklistów, każdy jak nie ćwiczy, nie przypomina sobie, to niestety gdzieś to wszystko umyka. Tak wysłuchałam programu, pytanie mi się nasunęło, czy będzie coś a propos kultury. I to myślę o takiej kulturze na drodze. Ostatnio gdzieś mignął mi filmik w mediach społecznościowych nazwany Pan Dyskoteka, czyli miganie światłami za samochodem, żeby jak najszybciej zjechał. Takie sytuacje najczęściej gdzieś mają miejsce przy wymijaniu samochodów ciężarowych, tirów, głównie na autostradach. Czy gdzieś w tym programie znajdzie się taka przestrzeń na to, żeby przypomnieć, że może czasem trochę cierpliwości, spokoju, niekoniecznie testowanie świateł.
Bo mogę <laughs> powiedzieć o przepisach ruchu drogowego, bo przecież jest to nadużywanie sygnałów świetlnych, jak i dźwiękowych również. To jest zabronione i o tych przepisach właśnie będziemy mówili tutaj. O przepisach może nie tych podstawowych, o których wszyscy wiedzą, natomiast o tych przepisach, które weszły w życie już od 3-4 lat, sporo przepisów, to się pozmieniało. Ja nie sądzę, żeby kierowcy przeglądali dziennik ustaw, otwierali prawo o ruchu drogowym i czytali te przepisy. Nie sądzę, żeby tak było. Natomiast tego, czegoś nauczyli tam przy testach, przy zdawaniu prawa jazdy, na prawo jazdy kategorii danych, tego się nauczyli i z tym tkwią. Natomiast przy tych zmianach należało właśnie uwzględnić, że jest dużo takich modelowych zmian, niektórych ważnych, niektórych mniej ważnych, o których trzeba przypomnieć. No niestety nikt nie zagląda do kodeksu. My musimy z racji wykonywanego zawodu, tu musimy zaglądać, oglądać ten kodeks drogowy czasami 2 i 3 razy dziennie. Natomiast jeżeli będą jakieś wątpliwości, będziemy postarali się tutaj wytłumaczyć pewne podstawowe rzeczy i te, które gdzieś tam z tyłu głowy są i nie każdy zna odpowiedź.
Tak więc nawet kultura na drodze wynika z przepisów ruchu drogowego. Myślę, że niektórzy zaczną ten dziennik ustaw przeglądać, bo to jak już padło na antenie Radia RSC, to teraz każdy kierowca, zanim wyruszy w podróż, to dziennik ustaw, co się zmieniło.
Niekoniecznie, absolutnie. Nie do tego dążymy. Dążymy do tego, żeby jednak być świadomym tego, co robimy i śledzić zmiany po prostu.
Ale to były piękne.
Nie musi być dziennik ustaw w ręku, ale śledzenie zmian jak najbardziej tak, ale śledzenie zmian nie poprzez wpisy internetowe, bo jest bardzo dużo takich, ja zauważam codziennie, kilka wpisów internetowych, takich redaktorów, pseudoredaktorów, którzy próbują uświadomić kierowców i zupełnie opisują z błędem niektóre przepisy i później słyszę od niektórych ludzi właśnie, że Oni opierają się na tym, co przeczytali w internecie i to jest prawda, nie to, co ja do nich mówię.
Dla tych, którzy chcą przeglądać dziennik ustaw, dostępny jest w internecie, a dla tych, którzy wolą posłuchać, przypomnieć, doświadczyć, 19 maja Akademia Jazdy na Wyższym Poziomie. Najpierw parada z ulicy Sobieskiego, a potem Czerwona 9, to jest ten adres, pod który dobrze by było, żeby każdy kierowca ze Skierniewic przyjechał i rzeczywiście miał okazję uczestniczyć w Akademii Jazdy na Wyższym Poziomie. A w tym temacie rozmawiałam z komisarzem Robertem Zwolińskim, naczelnikiem ruchu drogowego Komendy Miejskiej Policji w Skierniewicach, panem Arkadiuszem Stopińskim z Ośrodka Szkolenia Kierowców AREK i z panem Robertem Kaczmarkiem, prezydentem grupy Niedzielne Wilki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.